Cześć kochani, witajcie. Piękna chwila, piękny moment. Jesteśmy w Bocianim Gnieździe nad Jeziorem Ryńskim. Za nami w zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego, spotkanie z wieloma ludźmi i wielka niespodzianka, spotkanie z Tadeuszem. Witaj, Tadeuszu.
No witajcie, kochani, witaj.
Tadeusz, mieliśmy w tym roku wiele planów, żeby zrobić mnóstwo fajnych materiałów, ale jak dobrze wiemy, los jest przewrotny i czasami dzieją się rzeczy ważniejsze od Mazur, ale Mazury zostają gdzieś w sercu i to, czego nam się nie udało zrobić w tym roku, przed nami.
W przyszłym roku za to zrobimy więcej.
Yy, z nawiązką.
Z nawiązką.
Z nawiązką. Kochani, yy, yy, wielokrotnie miałem możliwość rozmowy z Tadeuszem, yy, kiedy nie byliśmy na Mazurach, kiedy Tadeusz był u siebie w Warszawie, ja w Elblągu i z każdej naszej rozmowy wynikało jedno. Mamy mnóstwo, mnóstwo pomysłów, żeby o Mazurach coś powiedzieć, Mazury odkryć przed naszymi czytelnikami, nowymi czytelnikami i ilość planów, które mieliśmy, była przeolbrzymia. Dzisiaj nie jesteśmy w stanie tego w pigułce zrobić.
Nie da się, bo te plany dotyczyły nie tylko wielkiego szlaku Wielkich Jezior, ale całych Mazur.
Tak, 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 tak.
To jest ogromna kraina i to kraina niezwykle piękna, bardzo zróżnicowana, nawet krajobrazowo. Poszczególne miasta Mazur bardzo się od siebie różnią. Warto o nich opowiadać, warto opowiadać o ich historii, warto jednym słowem przybliżać wam Mazury od tej strony, której żeglarze niestety nie znają.
No, my mamy to samo. Ja jestem żeglarzem i kiedyś miałem takie przeświadczenie, że ja Mazury już znam, no bo pływam sobie dwadzieścia lat, w ilu to ja portach nie byłem, czego ja nie widziałem. Kochani, i to jest nieprawda. To jest nieprawda, bo żeby Mazury poznać, to trzeba je poznawać przede wszystkim o każdej porze roku. Nie tylko latem, to jest pierwsza rzecz.
Dokładnie, dokładnie. Zimą są też cudowne.
No, ja jestem zakochany w Mazurach zimą, bo to jest po prostu niesamowite miejsce.
Ja też.
Cztery pory roku na Mazurach to jest jakby pierwsza rzecz, która pozwala nam te Mazury poznać. Tak jak powiedziałeś o tych miastach, mimo wspólnej historii tych wszystkich miejscowości, bo przecież te wszystkie, tak pozornej, tak, tak, pozornej, to jest tu tak wiele miejscowości, ale nie Ryn, nie Giżycko, nie Mikołajki, tylko właśnie miejscowości poza szlakami, które mają taką historię, że między innymi Tadeusz, ja też się dowiaduję o tym z naszych mazurskich opowieści.
Pozornie wspólne, bo bardzo się różniły.
Jak obrabiam te materiały z tobą, filmy, to niestety zanim taki film złożę, sam go muszę dwa razy obejrzeć, żeby wiedzieć, jak podło- jaki podłożyć film, jaką muzykę, jakie napisy zrobić. Yy, Tadeusz, jesteśmy w Bocianim Gnieździe, żeby przejść do konkretnego wątku. Jesteśmy w Bocianim Gnieździe. Yy, nie wiem, być może w innych materiałach to mówiłeś, które przed chwilą nagrywaliśmy. Ty pamiętasz historię tego miejsca? Pamiętasz, co tu było wcześniej?
Tutaj wcześniej był taki ośrodek, który się nazywał yy, yy, Żeby tam była dalej Sośnica, a ten, ten ośrodek miał coś wspólnego z wiatrami w nazwie, nie pamiętam dokładnie.
A czy to był, czy z tego co wiem, to tutaj y, to był, to był ośrodek jakichś zakładów energetycznych.
Ale bo tutaj były przede wszystkim ośrodki górnicze.
No tak, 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 tak.
I, i gór, górnicy mieli tutaj swoje jachty, które często sami budowali. I no oni wtedy to stanowili śmietankę żeglarską, bo, bo nikt nie miał takich jachtów jak górnicy. Po pierwsze, było ich na to stać.
No właśnie, no właśnie.
I dlatego mieli jachty bardziej okazałe, większe. Jak się ukazały jachty kabinowe, yy, na przykład Wenuski, które wtedy były hu, hu, hu luksusowym jachtem, to mieli je przede wszystkim górnicy. Myśmy ciągle pływali wtedy na omegach, na jakichś foczkach biednych, yy, maleńkich, mikronikach, bo nawet wtedy, kiedy już jachty kabinowe produkowano w dużej ilości, to były to głównie takie małe jednostki, bardzo skromne. Przecież ludzi nie było stać na kupienie czegoś większego, a górników było stać.
Ale, ale wiesz, ale to, to, to się wcale nie zmieniło, bo ja zaczynałem w latach, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć pływać, żeglować pierwszy raz i my wtedy pływaliśmy na sasankach i jak widzieliśmy Tango Family, ojejku, ale to jest piękny jacht, a my taką sasaneczką. Zawsze jest tak, że jakiś żeglarz na jakimś etapie rozwoju tego żeglarstwa na Mazurach ma takie wrażenie, że tego łódka jest taka sobie, ale inni to mają lepiej, co jest nieprawdą. Ale wiesz, dlaczego, dlaczego to o tym powiedziałem, bo yy, słuchajcie, ja kochani, staram się te Mazury poznawać i niestety jak w tym przysłowiowym lesie, czym bardziej w niego wchodzę, tym więcej tych drzew widzę i czym wiem więcej, tym wiem mniej i tak jest. I na każ- w każdej rozmowie z Tadeuszem, czy to przez telefon, ja zawsze dowiaduję się czegoś nowego i mam taką, cały czas czekam na tą cichą satysfakcję, że Tadeusza na czymś zagnę.
Zagniesz na pewno.
Ja wiem, to się zbliża, ale słuchaj, ty mi wczoraj, wczoraj rozmawialiśmy, powiedziałeś, że o Wenusce. No to jest taki jeden pierwszy, z pierwszych jachtów, który się kojarzy. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale czy to Wenuska jest tą przedwojenną konstrukcją, czy to nie Wenuska?
Nie, broń Boże, nie, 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 nie.
O, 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 czym, o, czym, o czym my rozmawialiśmy, że tutaj taka, taka jedna jednostka była przedwojenną konstrukcją jeszcze.
Tak, tu chodziło o Omegę, która zaczęła być konstruowana w roku trzydziestym szóstym, a w czasie wojny jeszcze dalej prace nad nią trwały.
A Omegę, no właśnie, no.
To jest taka bardzo polska łódka i chyba najpopularniejsza do tej pory. No przecież w tej chwili niestety robię już je laminatowe, ale ona, ona była ze słomki, z dwucentymetrowych listewek.
Tak, tak, tak.
Cała łódeczka była oczywiście cięższa, ale jej wymiary, parametry nie zmieniły się do dzisiaj. To jest nadal sześć dwadzieścia na metr osiemdziesiąt. Dalej miecz, wycinek koła, taka blaszka, na szczęście trochę grubsza niż kiedyś.
I, i bardzo ważna rzecz, nie zmienia się jej ożaglowanie. Jest to piętnaście metrów przy ogromnej dysproporcji foka i grota.
Mhm.
Bardzo charakterystyczne dla Omegi. Łódka uwielbiana kiedyś, dlatego że ona uczyła prawdziwego żeglowania, bo błędami, jeśli je popełniłeś, to zawsze za te błędy płaciłeś, bo ona po prostu łatwo fikała.
Znaczy ona, ona... Mhm.
Sam zrobiłem nakisanie,
Tak, y, i... Ale słuchaj, ale można powiedzieć śmiało, że żeby nie Omegi, to tego żeglarstwa dzisiaj takiego byśmy nie mieli, bo, bo ludzie się zarażali.
ależ tak.
Przecież kiedyś wszyscy, wszyscy, wszystkie właśnie zakłady, yy, harcerze, których było mnóstwo na Mazurach. Tak, no kiedyś na Mazurach to albo to były wczasy pracownicze, tak zwane wczasy pod gruszą na Mazurach, albo to byli harcerze. To było bardzo mało turystyki takiej z Polski, która tu przyjeżdżała.
Dobrze, że o tym powiedziałeś, bo na przykład Sztynort, ten słynny Sztynort, kiedyś, przed wielu, wielu laty, ja mówię teraz o latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie wielu żeglarzy czeskich nawet jeszcze na świecie nie było, to była baza harcerzy.
Mhm.
Tam przede wszystkim harcerze przypływali, dlatego że harcerze byli wtedy fantastycznie zorganizowani, jeśli chodzi o żeglarstwo. Do tej pory, jeżeli chcecie sprawdzić, jak, jak żyją po żeglarsku pieczarki, to możecie tam pojechać. Tam jest port, który cały czas utrzymuje te stare tradycje. Należy do Pałacu Młodzieży w Warszawie, który to Pałac Młodzieży przed laty miał fantastyczną szkutnię. Dzieciaki, młodzież produkowali tam jachty, na których potem pływali. Do tej pory tam w Pieczarkach króluje młodzież. I to jest piękne miejsce, dlatego że wychodzą stamtąd chyba po prostu lepsi żeglarze. Jak się wiesz, od dziecka żegluje. Przecież te maluchy, które na optymistach pływają, oni potem zostają, dostają patent w wieku dwunastu lat i stają się naprawdę znakomitymi żeglarzami, ponieważ zaczęli od łódki trudnej, wywrotki, wywrotnej.
Mówisz, że opty- optymista mówisz.
Tak, tak. I, i to, to jest najlepsza szkoła. Jeżeli chcesz być dobrym żeglarzem, to musisz zaczynać na sprzęcie, który jest bardzo wymagający.
Słuchaj, my niejednokrotnie, w zasadzie w każdym sezonie obserwujemy regaty na Niegocinie, gdzie potrafi być trzysta, czterysta optymistek. I powiem ci szczerze, jak ktoś mówi, że żeglarstwo zamiera, że to teraz houseboaty to wypierają, ja się z tym absolutnie nie zgadzam, bo my widzimy co roku różne regaty właśnie dla tych dzieci, dla młodzieży. I powiem ci, i powiem ci te trzysta migoczących z pewnej od, z oddali żagli tworzy tak, taką kompozycję, tak, taki efekt, że, że tak powiem, serce się, serce się raduje.
Arturze, ja się też z tym nie zgadzam.
Yy, a no dobrze, proszę bardzo.
A jak potem, potem na brzegu, jak oni z tymi łódeczkami dopływają i je wyciągają, jak, jaką cudowną rzeczą jest ta ich pasja, te opowieści.
Tak, no.
Ja go tutaj, wiesz, z tej strony, on mi wiatr zabrał, wiesz.
Nie no, no tak, no.
To jest cudowne, te dzieciaki są fantastyczne.
To jest, to jest, to jest całe że, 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 żeglarstwo, słuchajcie, kochani, yy, jest chyba bardziej jednak sportem, bo jest w ogóle sportem, ale żeglarstwo nawet te turystyczne na Mazurach, nawet w sezonie, w lipcu, kiedy przyjeżdżają tak zwani niedzielni żeglarze, ja na, nawet się uważam też za niedzielnego żeglarza, mimo że wszyscy są na wakacjach, odpoczywają, to rywalizacja jest na każdym jachcie. Na każdym jachcie jest rywalizacja.
My mieliśmy kiedyś takie powiedzenie, jeżeli dwa jachty się spotykają i płyną w tym samym kierunku, to zaczynają się regaty.
No, <laughs> to dokładnie, ale dokładnie, dokładnie tak jest.
Zawsze.
Dokładnie, dokładnie tak jest.
<laughs> Bo niby od niechcenia, ale każdy stara się być tym, tym lepszym, tym pierwszym. No ale jest takie miejsce tu na Mazurach jedno, gdzie niespodzianki żeglarskie są nieprawdopodobne. To są Bełdany. Wysokie brzegi, puszcza, wiatry tam robią niespodzianki niesamowite. Jest to rynna, która ma takie rozszerzenia koło piasków, a drugie koło, koło kamienia. To powoduje, że wiatry wirują i zdarzyło mi się kiedyś, że płynąłem na motyla z południa, mając wiatr idealnie w plecy, patrzę, przede mną płynie jacht, ale też na motyla. No to jak to jest? Obaj mamy wiatr w plecy, wiemy, że za chwilę któryś oberwie, bo wejdzie wiatr zupełnie mu przeciwny. I teraz ciekawe, kto pierwszy? <laughs> Jak to się skończy? No oczywiście widząc to, doświadczony żeglarz od razu jest przygotowany na niespodziankę i wie, jak, jak zareagować, ale niedoświadczony to nawet często nie zobaczy tego. On nie skojarzy, że dwaj naprzeciw siebie nie mogą płynąć na motyla długo, że to się musi jakoś skończyć. I to są takie fajne niespodzianki w żeglarstwie. Prawdę mówiąc, Arturze, to można pływać pięćdziesiąt lat i sześćdziesiąt, bo już prawie tyle, tyle żegluję i zawsze, ale to zawsze w czasie żeglowania coś nowego mnie spotyka. A najbardziej, wiesz co lubię? Spotykać na wodzie zwierzęta. Przepływające na przykład poprzek jelenie, że aż muszę zmieniać kurs, albo łosie, albo sarny.
A to, to wiesz, to, no to ja jeszcze, no to, to powiem ci, że jeszcze przede mną te przeżycia, bo my, yy, wiadomo, nasza praca yy, podczas tego całego odkrywania Mazur wiąże się niestety z poruszaniem po Mazurach i niejednokrotnie poruszamy się yy, wieczorami, w nocy, od jedenastej, dwunastej. W sierpniu już jest ciemno o dwudziestej, więc nawet o dwudziestej pierwszej.
Jest wtedy dużo zwierząt na drogach.
Kochani, my jeżdżąc codziennie, codziennie po Mazurach, codziennie wieczorem jakieś zwierzęta, że tak powiem, przecinają nam drogę. Na całe szczęście, na całe szczęście w większości wypadków, w większości wypadków są małe zwierzęta. Lisy, jakieś kuny, nie wiadomo co tam jeszcze, ale yy, co drugi, co trzeci raz to są te duże jeleniowate, yy, które naprawdę sieją popłoch i chociażby w tym sezonie ja byłem świadkiem, przejeżdżając w różnych miejscach, trzech właśnie potrąceń zwierzyny, gdzie samochód faktycznie, na całe szczęście nic się nie stało, ale samochody były mocno uszkodzone. I, i my już powoli te Mazury poznajemy też od strony y, lądowej i tej przygody ze zwierzyną jeszcze, jeszcze nie miałem. A w związku z tym, że pływam z żoną, z dziećmi, to y, dla nas tą zwierzyną to są te kaczuszki, te małe kaczuszki, te gęsi, te dzikie gęsi.
I tak, ta duża zwierzyna, która przemieszcza się przez jezioro, szuka miejsc najwęższych. Na przykład na Nidzkim to jest tam jest taka eska, kiedy się płynie z dużych Zamordejów w stronę Bindugi Lasek i tam prawie zawsze spotykam pływające zwierzęta.
Mhm. Mhm.
Nie mówię o bobrach, bo to już normalne, ale normalne jeleniowate. Kiedyś wielka łania tuż przede mną przepłynęła, łoś, tylko rogi z daleka widziałem. Są piękne momenty spotkania ze zwierzyną, ale są też takie, takie sympatyczne. Jesteśmy na Bełdanach. To było przed laty i jest wczesny ranek. My jeszcze śpimy i nagle w łódkę puk, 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 ktoś puka. Mówię, no kto mnie tutaj niepokoi? No wstałem, wyglądam, ale nikogo nie ma. Więc się położyłem, znowu pukanie. I to takie natarczywe. Wyszedłem, ze wszystkich stron oglądam, patrzę, kaczka przyprowadziła swoje młode i puka w dziób, bo ona chce, żebym ja je nakarmił.